Kolejny bardzo krótki news i kolejne mało czasu do ogarnięcia. Właśnie ruszył specjalny Halloweenowy event, wyjątkowo krótki w tym roku, bo trwa tylko kilka dni. Do wygrania unikalne naklejki i tadara para param bum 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 samolot P O dwa. Jedyny unikalny, niepowtarzalny, memiczny samolocik. Event trwa od dwudziestego ósmego października do pierwszego listopada do siódmej godziny G M T, czyli po naszemu to będzie dziewiąta. Do, do wygrania są naklejki w dwóch trybach gry. Po pierwsze wyścig samolotami, po drugie wyścig, yy, wyścig czołgami. Trzeba przelecieć przez określony tor, zdobywać tam punkty. Za uzyskanie kilkuset punktów y, uzyskujemy skrzynkę, z której może wypaść jeden z czterech detali, które pokazuję na ekranie w tej chwili. Wygrywamy detale na spokojnie. I teraz druga część. Dla tysiąca najlepszych graczy będzie rozdany samolot P O dwa po zakończeniu eventu. Także warto się ścigać, bo samolot jest unikalny, niepowtarzalny i bardzo rzadko wraca do gry. Być może już nigdy więcej nie będzie, a może będzie dopiero na dwudzieste urodziny, kto go tam wie. Lećcie, grajcie, nabijajcie punkty i do zobaczenia w następnym newsie.